Cześć, strony Mati, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj gramy sobie w Bloxburga. Łapkujcie, subskrybujcie, a my sobie tutaj możemy zaczynać. Pierwsza sprawa, gramy sobie pierwszy raz w Bloxburga. Druga sprawa, sorry, że film wyszedł tak późno i w sumie jeszcze... No i tyle. A! Halo, bo ja chciałem zadriftować. To nie ta gra. <laughs> Dobra, więc tak, łapujcie, subskrybujcie, chyba to już mówiłam, nie wiem. Więc tak, najpierw chciałbym wam powiedzieć, że mam 40 tysięcy tych dolarów i że... Kurde, to się nie da driftować. Takich bysi, bo przed chwilą sobie doładowałem i po prostu chciałem to nagrać, ale nie nagrało mi się, więc zaczynam od początku. Chciałem wam jeszcze przypomnieć, tak trzeci raz, o zostawieniu subskrypcji, bo każda subskrypcja mi pomaga w rozwijaniu kanału. Plus, jeżeli właśnie dobijemy 50 subskrypcji, to ostatecznie robię live. Live, no w sensie, <laughs> wiem, że tak się nie mówi, to po prostu ja się śmieję. Live, no, live, live. No. To jest mój domek. Tak. O, proszę bardzo. Tutaj jest mój domek. Tutaj coś mi w sumie brakuje. Będziemy go razem robić. Była aktualizacja 19 lutego, więc sprawdźmy sobie, czy możemy tutaj coś dodać. Wchodzimy w Build Mode, wchodzimy w New. Co to żeż kurde jest? Po co mi metal? Ja nie mogę, coś. Co oni nie wymyślą tam? Wall, ściana. No. Al. Wszystko. Lol. Dobra, nie wnikam. W ogóle ja miałem coś takiego, nie, kiedyś, bo ja akurat w ogóle tę grę mam bardzo długo. I kiedyś, nie, jak tak totalnie nie znałem angielskiego, nie, w sensie, nie, że teraz jestem jakiś wybitny, nie, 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 po prostu teraz tak na przykład wiem, że fence i tak dalej, tak. Ale kiedyś to ja zawsze tylko wchodziłem w al i ciągle tutaj szukałem, i ciągle tutaj zjeżdżałem i zjeżdżałem i zjeżdżałem, nie? Tutaj są autka, jak możecie zobaczyć. Tutaj jest deska. Motor by się w sumie przydał. Ale okej. Tutaj są auto, na które nas stać. Altankę sobie damy? Co? Nie wiem.
Brama garażowa. No, słuchajcie, ten się chyba zajmiemy w następnym odcinku. Jeżeli będziecie chcieli kolejny tak z tej gry, to zostawcie łapkę w górę. Tak. Tak skromnie, bo ja lubię tą grę. Dwie łapki w górę, tak. I kolejny odcinek będzie z tego. I chciałem wam o jednej rzeczy powiedzieć. Bardzo ważnej. Że niedługo będzie film. Bardzo fajny. Związany ze zmianami. Tak. I tyle. No. Aby nie było, że film jest taki krótki, to pojedziemy sobie jednak popracować. No. W ogóle ta gra jest na tyle fajna, że na przykład jeżeli się stanie gdzieś źle, to potem tak jakby ściągają wam auto na lawetę i w sensie tego nie widać, bo wasze auto się tepa do po prostu garażu i nawet za to nie trzeba chyba płacić, z tego co wiem. Chociaż może że coś zmienili. Ostatnio jak grałem, to właśnie to tak działało. W sumie, chodźmy tutaj do niej. No. Widzę, że ona tutaj śmieci sobie zbiera. Okej, nie wnikam. Ta szafka mi się bardzo podoba. Nie wiem. A właśnie, bo ja wam nawet nie pokazałem w sumie mojego auta. Ej, nie, auto ty. Mateusz, już pokazałeś swoje auto. Domu. Tak dokładniej. Hop, hop, hop. Widzę, że tam jest parę osób. Czy jedna osoba tam ma mało HP? Czy to mi się tak tylko wydawało? A jedna osoba ma... Jeszcze nie przeczytałem. Nie, dobra. W sensie tak się zestresowałem czymś, że po prostu jakby nawet nie chciało mi się czytać. Po prostu wiedziałem, że coś jest z moim autem, nie? A jednak nie. Dobra, my sobie tutaj wchodzimy, bierzemy. Okej. Gra nie jest tutaj jakaś duża. Super, mam brudny talerzyk, muszę się nawrócić. Super, fajna gra. Biorę pizzę, zostaje mi talerzyk, nie? No. <laughs> Dobra, jedziemy.
Gra tutaj, mapa nie jest jakoś wielka, ale jest ok, da się tutaj grać. Sama gra w sumie nawet kosztuje z, poczekajcie, 25 chyba robuxów. Więc dosyć mało, tak, jeżeli chodzi o osoby, które mają robuxy. Natomiast w ogóle tak, robuxy ciężka sprawa, tak. No i tyle. No, drzewo. <laughs> Kolejne drzewo. Dobra. Tam chyba już widzimy typa. Co? Czemu on tak wolno jeździ? Nie wnikam. Chyba, dobra, nie wiem, ja chyba grałem w inną grę, gdzie szybciej jechał ten skuter. Ale moja praca już jest tak, jakby moja postać zdobywa o wiele więcej z tej pracy niż na przykład od początku. W ogóle ja wam powiem w ten sposób, że ta praca, w której teraz jesteśmy, dobra, wiecie co, zawracamy jednak do domu. Ta praca, w której teraz jesteśmy, ona jest, że tak powiem, najwięcej można zrobić. Ja w tym momencie, mimo tego, że tam mam któryś level, bo ja to tutaj pielęgnowałem, zrobiłem przez jedną pizzę 400, tak, 410 tych, nie dolarów, tak, dolarów. Kończymy robótkę. No. Respawnujemy. Dziękuję bardzo. Więc tak. W tym momencie wam pokażę mój domek. On jest tutaj taki malutki, malutki, malutki. O, tutaj sobie możemy... Jeszcze to musimy pokroić. Oraz! Zapomniałem o tym. O kurde. Dobra. Nie, jest luz. O kurde. Ja na... A, porcję muszę wziąć, no tak. Więc tak się prezentuje tutaj mój domek. Tutaj chciałbym wam pokazać jedną rzecz. Podpaliliśmy. A zza domu wylatują fajerwerki. Czyli przelatuje to przez ścianę. Myślę, że za chwilę wam pokażę, jak to wygląda ten w domu, nie? No. Tak się właśnie prezentuje ten domek malutki, malutki. Tutaj jest telewizja, interakcja, what, co? <laughs> No.
Nie, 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 nie zanudzaj ty. Naprawdę, halo. Ja bym chciał się odnieść w tym momencie do twórców gry. Dajcie więcej kanałów, bo w tym momencie przez 2 lata leci ten sam program najpopularniejszy. W ogóle czemu to jest takie w 3D? Nie wnikam. W tym momencie wam mogę pokazać, jak to wygląda w domu. Nie róbcie tego w domu. Bardzo dziękuję. Więc tak to się tutaj wszystko prezentuje. Taki... O! <laughs> Wiem, jak to nazwa. Taki... Kurde, poczekajcie, jak to się mówi. Taki vlog. Słuchajcie, taki vlog z życiem mojej postaci. Jeżeli taki vlog wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję ze dzwoneczkiem. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!